Ta książka zawiera wszystko, co każdy powinien wiedzieć, jeżeli chce dożyć 100 lat, oczywiście na złość ZUS-owi. I polecam przeczytać tą książkę.
Poprzednia wersja to fundament, natomiast my wzięliśmy sobie ten fundament, przebudowaliśmy go właściwie od samego początku, dołożyliśmy aktualną wiedzę. Z mojej perspektywy, co jest istotne, przedstawiliśmy tu na przykład całą listę statyn, nazw statyn, jakie są podawane. Opisaliśmy, czym się charakteryzują tego typu leki i jak są szkodliwe w niektórych przypadkach. To po pierwsze. Po drugie, no, przedstawiając dwa razy więcej treści, my właściwie przedstawiliśmy dwa razy więcej wiedzy.
I to wiedzy aktualnej, zresztą wiedzy, która się nigdy nie zmienia, dlatego że to są podstawy fizjologii, patofizjologii leczenia. Leczenia oczywiście opartego głównie nie na lekach, a na naturze.